Zaraz tam się nie bój.
Oh, fuck! Watch out!
O nie, Mołotow.
Get the fucking best you got!
Uważaj, Vito, uważaj!
Fuck is that?
Dobra, chowamy się, chowaj się, chowaj się, dobra. Ah.
God damn it, now this whole fucking place is gonna burn to the ground.
Mówiłem coś wcześniej o e, głosu bez mutacji.
What a waste of...
Ja w, w sumie też nie przeszedłem mutacji.
Come on, let's go! Chop, chop!
Choć niektórzy mówią inaczej. Że niby coś tam już zacząłem, ale ja tego nie widzę jakoś. A nagrywam po prostu mam z tego, wiecie, zabawę. O nie. Dobra, ty już gryziesz piach. A raczej ścianę gryzłeś, tamtą ścianę. Zaraz, zaraz. Ja czasem...
Vito, come on, man.
E, ktoś mi już zwrócił uwagę, e, że nie zbieram playboyi tutaj porozmieszczanych.
You gotta move.
Ja po prostu nie wiem, gdzie te playboye są. Znaczy, przeszedłem, przeszedłem grę, ale mało ich zebrałem. Ale z nieznanych przyczyn po prostu... Co jest, co jest, co jest? Aha, myślałem, że mi się nagrywanie włączyło. Z nieznanych przyczyn po, podczas musiałem niestety usunąć grę. Z nieznanych przyczyn Steam Cloud nie zadziałał. Mam wersję Steamową i usunęły mi się wszystkie save'y.
All right, showtime, Vito.
Więc to było dziwne. Yy. Więc bym wam już, nawet jakbym chciał, to nie pokazał tych moich numerków, które zabrałem. W ogóle jak tam byłem...
Go, chop, chop.
Mm, dobra, zaraz heada strzelimy. A, dobra. Chowam się. Eee, jak tam ostatnio byłem, tam gdzie ten, gdzie Derek pracuje, nie, nie Derek, Derek? Derek, przepraszam. Tam w tych dokach. Kurczę, coś mi myszka nawala, już wam mówiłem o tym. Przy Mirror's Edge'u. Eee, to tam był numer Playboya, który ominąłem, a był koło mnie.
Way to get.
No i ktoś mi już o to zwrócił uwagę, już nie pamiętam kto. Eee, no i po prostu, nie wiem, po prostu jakoś nie zauważyłem tego.
Ah, you're fucking brilliant.
Mi się wydaje, że w każdym tutaj... E, właśnie minus Mafii dwa jest taki, że jeżeli już e, będziemy chcieli po, po te znajdźki się jakoś wrócić, no to nie będziemy mogli, bo na przykład ta, ta lokacja tutaj, to w niej jest na pewno jakiś Playboy, może go znajdziemy nawet, chociaż nie wiem, czy go nie ominęliśmy. Eee, po prostu nie będziemy się mogli tutaj wrócić, bo ewentualnie możemy powtórzyć rozdział, ale to troszeczkę jest jednak... No mija się z celem.
Stay where you are!
W ogóle sobie ostatnio poczytałem o Mafii dwa. Jak się okazuje, w, y, Mafia dwa nie miała taka być.
Going in.
Y, miała mieć cztery zakończenia, a jest jedno. Ogółem tam, no ma w mordę mi coś nawala ta myszka naprawdę.
I won't want to get on your bad side.
Ale to nic. Jak sobie musimy radzić.
Okay, hit the button, Vito.
Eee, co jest taka ciemna ta winda? Czekajcie, ja szukam tutaj jakiegoś numerka fajnego.
Come on, we're taking the Elevator.
I sobie przeczytałem, że gra miała mieć cztery zakończenia. A miała tylko jedno ostatecznie. Sami to wiecie. Jest tak ciemno w tej windzie jakoś, nie wiem. Kurde.
What the hell are you doing, Joe?
What? Thirsty. Pretty good stuff. You should try it.
<laughs>
Drinking on the job, huh? When'd you turn Irish?
Here they come!
No ale się okazało, dwa K pozwalniało wielu pracowników y, dwa K Czech, czyli
I see that nigga.
Shit, there's an army of them.
starych, bo zapomniałem, jak się poprzednio to studio nazywało.
Vito, Joe, do something! You can't just fucking sit here.
Już ja nie lubię tych kolesi z Thompsonami, są dosyć silni.
What the fuck do you expect me to do? They're shooting at me, for Christ's sakes. Vito, do something.
No i ostatecznie tak naprawdę podobno yy, gra straciła jakieś pięćdziesiąt procent, bo yy, miało być tego więcej, miał być podobno tryb swobodnej jazdy, którego nie ma.
You're the expert here. You shoot like my sister. Come on, Porky's upstairs.
Mm. Nie ma tych czterech zakończeń, jakie obiecywano. Mordę. Nie ma żadnych wyborów moralnych. Po prostu gra została, jakby nie wiem, tyk obcięte, coś zostało w grze. No i to jednak denerwuje, trzeba to przyznać. Że gramy tak naprawdę w niedokończony produkt. Ponad pięćdziesiąt procent gry nie ma sensu wydać w patchach, bo to by ważyło naprawdę wiele. I tak twórcy też w zasadzie nie zrobili. No ale jak widzicie, to nie jest wcale zła gra, bo bardzo się w nią przyjemnie gra. A szkoda, że jednak e, troszeczkę nie wykorzystano potencjału. O, dobra, teraz możemy grubasa.
Don't kill me. Please, I got a wife. I got... Don't do it.
You should have thought about your wife before.
I, I, I'll do anything you want. Just don't kill me. Oh, for Christ's sake.
Don Clemente sends his regards.
Oh. Fuck!
O, ty.
Fuck, you're sorry you...
What? Fuck!
Henry, you okay?
All right.
Where'd he hit?
Of course I'm not fucking okay. He shot me in the fucking leg!
Oh, yeah, it's bleeding all over the place.
Son of a...
Get me to El Greco.
To co, to jemy na kolację pieczonego wieprza.
The fucking painter?
No, the fucking doctor, you idiot.
Okay, okay, take it easy. I'm gonna get you there in a minute.
The Greek guy lives up in Highbrook.
All right, let's get you to the car.
Oh, oh Madonna, you're heavier than you look.
Znaczy wiecie, żeby tutaj nie było, że ja obrażam jakichś tam ludzi, wiecie.
You shot my balls off.
E, ludzi, którzy mają otyłość.
Take it easy. Missed him by a mile.
Ja tutaj takich ludzi nie obrażam, po prostu ten koleś był zły. E, a w tej misji cały czas mu się zarzuca, że wraca tutaj grubasie i tak dalej. To po prostu takiego czegoś użyłem, takiego słowa.
Come on, Vito. He's bleeding all over the place.
No.
Move it.
Aha, dobra, podniesiemy sobie Thompsona. Thompson jest zarąbistą bronią ogółem.
Vito, move it. Henry ain't
Any lighter.
No chodźcie, chłopaki, czekajcie, tutaj może jakiś jest numer Playboya. Kurczę, tak, taki szukam. Są znajdźki.
Come on, Vito.
O, jest tutaj coś?
He's bleeding all
Jest. O, będę musiał to zakryć.
over the place. Move it.
Chociaż tam już to było zakryte w zasadzie. Hmm. Żeby mi YouTube tam nic nie zrobił.
Vito, move it. Henry ain't getting any lighter.
Nie usunął filmiku za y, treści nie takie, wiadomo jakie. Mm, tak jest. Dobra.
Hey, careful. This fucking hurts.
Koniec końców się udało.
Yeah, well, you can walk if you don't quit your moaning.
No, please.
Hey, you're right. I don't need to get pissy.
I don't want to die.
I'm the one bleeding to death here.
Mogę go zabić? Nie, nie mogę go zabić. Co czym się pląta pod nogami?
Let's go, Vito.
Robol.
Andiamo. What the...
Ah, this whole fucking place is coming apart.
Aha, dobra, to dalej strzelamy. Teraz będzie Rambo, bo mamy Thompsona. Thompson jest świetną bronią. Dobra, tniemy ich ładnie. Chyba od dymu nie można zginąć, mam nadzieję.
Gotta hurry.
Nie no, żartowałem.
Fire's spreading.
Damn it, it's my thirteenth contract.
Oczywiście.
It's a fucking jinx.
What do you mean, you lucky bastard?
Oh, damn.
Dobra, którędy teraz, żeby ominąć ten ogień? Dobra, tu jest nasza bryka.
All right. Oh, God.
Ah, fuck.
Oj, oj, oj. Narobiło się.
If I don't make it.
Zamieszania.
Hey, hey, don't go saying that, pal. It's just a scratch. Doc will give you a few stitches, and then we'll all go out and celebrate.
Teraz uciekamy, może powinniśmy tamtędy raczej.
No, really.
Od razu wam mówię, że to nie jest zbyt łatwe.
Shh, you shouldn't talk right now. Helps conserve your strength. I seen that in a movie once.
Yeah? What happened to the guy in the movie?
Dobra, musimy po prostu uciekać przed...
He died.
Nah.
A. <laughs> Co za boski dialog.
Keep that shit up and Henry's a dead man.
A, co mi tam?
Jesus, you drive like my fucking grandmother.
Oczywiście, mm, niestety policjanci w tej grze to są kompletni debile. Może nie tacy, co chodzą normalnie i strzelają do nas, tylko tacy, co jeżdżą, bo się po prostu pchają na wszystko. Oj, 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 przejechałem kolesia, to jeszcze gorzej teraz będzie. Dobra, zjem sobie czekoladkę. Mm.
Mm.
Vito, come on. Can't this thing go any faster?
Going as fast as I can, damn it.
Mm.
Well, it ain't fast enough.
Dobra.
Just relax, would you?
I got a hole in my leg the size of a fucking golf ball, and you're telling me to relax? Just get me to El Greco, damn it.
Hey, Vito, step on it.
Kurczę, co jest?
Henry's sweating like a whore in church back here.
<coughs>
You know what would make me drive faster? You stop
Pchają się jak nie wiem. A, i teraz... O, dobra, popchaj mnie trochę, koleś.
Fellas, who is this guy?
Popchnij.
What guy?
Chciałem powiedzieć.
This guy I'm taking in.
Ła, zaraz zginę.
El Greco? He's a doctor.
No chyba sobie robisz.
Throw him a couple of bucks, he patches you up. No questions asked.
Policemanie.
He's the guy you go see when you can't go to the hospital, genius.
Why the hell wouldn't you be able to go to the hospital?
Dobra, może jakoś go zatrzymamy trochę.
Because you go to the hospital with a bullet in you, the first thing they do is call the cops.
Tak będziemy sobie jeździć. Próbujemy w nim, nim uderzać.
Yeah.
O, będziemy sobie tutaj jechać po tym.
So El Greco deals with the guys in our line of work.
You shouldn't need to visit him, though, Vito.
Troszeczkę go spowolniliśmy.
You've always been a quick healer. Must be your diet.
Aha. I my w ogóle teraz musimy jechać e, sobie mm, do, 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 do Greka jakiegoś tam. Rany w Mirror's Edge'u Grek, tutaj Grek.
Henry this way. Stay with me now.
Yeah.
Just hang in there, pal.
Ten Grek jest lekarzem.
We'll be at El Greco's in a minute. I can smell the souvlaki from here.
Wow, co za akcja.
Now, come on, Vito. At this rate, we get there faster if we walk.
Mm, w ogóle też pora roku e, wpływa, e, wpływa na to, jak się jeździ. W zimę na przykład samochody się ślizgają, natomiast e, w lato e, jedzie się ładnie po asfalcie dosyć. A, ja jeszcze mam w ogóle, ponieważ zaczęły się wakacje, to mam bardzo dużo czasu wolnego i mam jeszcze jeden odcinek niewgrany z Mirror's Edge'a na dysku. Teraz. Może go wgram później. Na razie mi się nie chce. O rany, coś tam odpadło chyba.
Vito! Jesus, are you fucking nuts?
Tak.
Hey, step on it or Henry's done for. If he dies, you're burying.
Boże, no staram się, ale nie dość, że mnie czas goni, to jeszcze policja.